Z tej strony engry TV, a w dzisiejszym odcinku będziemy sobie gadać o czymś. O crossie. Jak będę jeździł crossem, jakiego będę miał? Będę miał RMF-kę 140 RC. RC, nie, nie HQ, no RC, nie? I będę jeździł z GoPro w kasku. No i tyle, nie? Taka zapowiedź, że tak będę miał za rok. Na razie hajsik. Nie, nie, może nawet w tym roku jeszcze będę miał. Może jeszcze w tym roku. Jak dobrze pójdzie. Oczywiście. Jak dobrze pójdzie, to jeszcze w tym roku. Trochę wiatr wieje. Mam nadzieję, że mnie było słychać. I to tyle. Krótki filmik. Nara.